Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam Was na kanale w czymś nowym, bo stwierdziłem, że już dawno nie było żadnych filmów, jak po prostu sobie gram i tak dalej. Więc dzisiaj zagramy sobie turniej jeden na jeden na stronie E S L Gaming, więc jest tam naprawdę poziom fajny. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo jest to pierwszy odcinek tego typu i po prostu chcę od Was widzieć ten odzew i poprzez łapkę w górę również film dotrze do większej ilości osób, więc taka moja prośba ode mnie. Rzadko o to proszę, ale naprawdę w tym momencie dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Również kliknijcie ten, ten czerwony tutaj guziczek, bo warto. A Wy zobaczcie, jak mi poszło. Zapraszam do oglądania. Tak więc jesteśmy na stronie, do której linka oczywiście Wam daję w opisie. E, Ja już tutaj się zgłosiłem wcześniej do, e, całego tego turnieju, tego cupa. E, Jest to taki cotygodniowy, e, cup, który możecie grać. Jest to jeden na jeden I'm Mapa. Jak wejdziecie sobie na tą stronę, ja Wam podlinkuję właśnie tą stronę. Tu macie tournaments i macie tu pełno naprawdę turniejów jeden na jeden, dwa na dwa, pięć na pięć, link w opisie oczywiście. Ja zgłosiłem się do jednego z turniejów jeden na jeden. O dziewiętnastej trzydzieści jest start dzisiaj, czyli jedenastego stycznia, kiedy to nagrywam. I trafił mi się jakiś przeciwnik. Zaraz zobaczymy, kto to jest. Mamy tutaj drabinkę. Ja jestem w tym miejscu. Na Polaka gramy, bo o dziwo tutaj nie, nie grają sami Polacy. Więc dobra, przechodzimy sobie... Chyba tu klikamy. O, dokładnie. No i klikamy, zaznaczamy, że jesteśmy gotowi, e, żeby zacząć grę. I tu wszystko się ładuje, czekamy, aż nasz przeciwnik zaakceptuje grę, meczyk i wybierzemy, wtedy będziemy chyba banowali mapę i będziemy po prostu sobie grali. Ogólnie fajnie to może wyglądać na streamach, więc jeśli chcecie z takich turniejów streamy, to dajcie łapkę w górę pod filmem, bo naprawdę to zmotywuje do zrobienia takiego streama. Mój przeciwnik zatwierdził mecz i teraz banujemy mapy. E, słuchajcie, ja odrzucam mapę, jakie tu są mapy w ogóle? Dobra. Pistol albo I'm U S P. Zobaczymy, jaką mapę nam znalazło. Ok, i teraz słuchajcie, I'm U S P gramy, jednak na U S P-ki, spoko. E, I musimy sobie połączyć się najlepiej przez E S L Anti-Cheat, więc klikamy, otwórz, e, klikamy, jeśli wam coś wyskoczy i zaraz się powinien odpalić program z anti-cheatem. Dokładnie tak jest. Pojawił się tutaj nam komunikat, e, z serwerem i tak dalej. Klikamy start i automatycznie odpali nam się gra. Musimy odpalać grę zawsze przez anti-cheata, bo wtedy inaczej on może nie działać i was może kickować, jakby co. Ok, więc dołączył już mój przeciwnik i musimy teraz wpisać kropka ready. Ja już pisałem, poczekamy teraz, aż on wpisze i będziemy już grali. Dobra, lecimy. Pierwszy pojedynek. Jak go przegramy, to oczywiście się odpada, więc fajnie by było wygrać, bo lipa by było odpaść na pierwszym meczu, nie? Ja tak się wychylam, kurde. Nie lubię takiej gry spokojnej bardzo.
Jezu. Akurat na pistole się nie rozgrzewałem. Co jest? To nie siada w ogóle? Masakra, dobra, podbijam. Jest! Siedzi głowa. jeden zero. Druga głowa. Dwie głowy. dwa zero. Wychyl główkę. <laughs> Trzecia główka. Lecimy. Jest to pierwszy mecz tego gracza w ogóle na tym E S L-u, z tego co mi pisał. Nie sprawdzałem ile ma godzin, co prawda, ale... Ale jednak jest to pierwszy mecz, nie? Kurde. O! Dostałem. Okej. Halo. Chodź tu. O! Jakby tak głowa siadła. Obity jestem trochę. On w sumie też. Ile on ma H P? Już tyle razy się rozlał. No nareszcie. Zaraz zobaczymy ile dostał. Cztery razy. <laughs> Ogólnie to jak widzicie gram na rozdzielczości cztery na trzy, bo po prostu lepiej się tak gra, nie oszukujmy się. Filmy lepiej wyglądają na Full H D, ale jeśli chodzi o tą serię, to chyba będę grał na rozdziałce cztery na trzy. Myślę, że to nie będzie przeszkodą dla was. Okej, sześć jeden. Pierwszy mecz raczej bezproblemowo przebiega. Mam nadzieję, że tak będzie ze wszystkimi. Ło! siedem jeden. Dobrze jest. osiem jeden. <laughs> Ło! Dostał chyba głowę przez tą blachę. No, bo dobiliśmy go. To ile on dostał? sto dwadzieścia cztery, no, do, czyli tak było. Znowu była głowa i dobicie. <laughs> Czyżbyśmy wygrali pierwszy mecz do jednego? Kurde, nie spodziewałem się. Mamy dwunastą rundę, słuchajcie, jeszcze cztery rundy i mamy pierwsze zwycięstwo. Całkiem okej. Mamy to. Nieźle idzie. Dojazd robimy. Jest! czternaście jeden. Jedna, jedna runda tylko oddana w pierwszej połowie. Good half. Dobra. To teraz dwie rundy. I mamy pierwszy mecz.
Kurde, prawie. Jest. Match point, słuchaj, match point. Oby teraz siadło i wszystko się udało. Mamy. szesnaście jeden pierwszy mecz, G G. Wychodzimy z gry. I jak sami widzicie, na stronie od razu wszystko samo się aktualizuje i tak dalej. I pojawił nam się od razu kolejny przeciwnik, Bow C. Tym razem nie gramy na Polaka, klikamy, że jesteśmy już ready. O, on też jest, już był od razu ready i możemy banować automatycznie mapy. Digla od, odrzucam standardowo. No, więc jesteśmy już w najlepszej sześćdziesiątce czwórce graczy, <laughs> że tak to można nazwać. Gramy A M U S P czy P dwieście pięćdziesiąt. Wiecie co? Zagrajmy sobie na te P dwieście pięćdziesiąt. Zagrajmy P dwieście pięćdziesiąt, zobaczymy, jak nam pójdzie na innym pistolecie. Okej, słuchajcie, już jest mój przeciwnik na mapie i s-, czuję, że będzie to dużo cięższy mecz, gdyż jest to P dwieście pięćdziesiąt, jeden na jeden, może być ciekawie, słuchajcie. Dobra, ja wpisałem ready, mój przeciwnik również i za trzy sekundy zaczynamy pojedynek na P dwieście pięćdziesiąt. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze dwa restarty i lecimy, słuchajcie. I lecimy. Gdzie on jest? W ogóle mapa jakaś dziwna. O! Co? Jak on się rozdał? Ile on tam ma H P? dziewięćdziesiąt pięć na minusie. Ja, dobra. Dobra, dobra. O ja, o kurde, ale to było drewniane. Zdecydowanie wolę uspa. <laughs> O! Weszła głowa. jeden jeden. Te rampy to jest masakra. No nie. Ja mu tylko czubeczek głowy widziałem, a on mnie całego. Dobra, to jest dobry pomysł, żeby tu podbiec. Yeah, mamy. dwa dwa, no remis, równo idziemy. Czemu ta gra nie działa tak płynnie? Dobra, trzy dwa. Co jest? Uhuhu! Co on zrobił? Dobra, udało się. Mamy pięć dwa, ale kurde, nieźle z tego P dwieście pięćdziesiąt, myślałem, że będzie gorzej. Dobra. Forma po prostu jest, kappa. Halo? Yeah, znowu głowa. Kurde, ładnie idzie, sześć dwa. Czuję, że wygramy ten turniej. <laughs> Nie no, nie wygrałem jeszcze żadnego nigdy. Oj, zagadałem się, dobra. Więcej skupienia, mniej gadania. Not bad.
Get ready. This is a free fire zone.
No. W końcu siadło, bo już tutaj trzy rundy z rzędu. Czy tam pod rząd, kto co woli. No. Szybka runda, takie mają być. Nie jakieś szukanie się po mapie. Ile on dostał? Bez jaj. No. <laughs> Masakra. Takie rundy najgorsze są. dziesięć pięć jakbym wygrał pierwszą połowę, byłoby super. Aj, dziewięć sześć jednak, dobra. No. jeden H P. Kuźwa. Drugi raz tak swarcił. Raz miał pięć H P, raz miał jeden H P. Masakra. Mm, przykucnął. Nie spodziewałem się tego, bo wcześniej tego nie robił. Ta górka, nie lubię tej rampy. Nie, przecież zdążyłem przejść. Minus pięćdziesiąt. Dobra. Ja to jak wiecie, jak strzelę, to od razu w głowę. Jak nie wejdzie w głowę, to, to jest gorzej, ale jak siądzie główka, to ładnie. O, teraz coś tam mocno chyba oberwał. Mm, jednak za dwadzieścia cztery. jedenaście dziesięć nadrobił. O, wow, wow, wow. Stop, okej. Chill. Jak jest w ogóle remis, jak jest, to jest dogrywka. dziewięćdziesiąt cztery minus. Dobra, teraz full focus, słuchajcie. Dwie rundy. Jest! Mamy! Remis na pewno. Match point. Jedna runda, mamy trzy szanse tak naprawdę. Ale mi się ręka trzęsie. Jest! szesnaście trzynaście. Dobry to był mecz, dobry. Quit, wychodzimy. Bardzo dobry mecz. Wygrana. Kolejny przeciwnik. Johnny Legend dziewięć osiem.
Dobra, więc startujemy, ready. Drugi mecz wygrany, super, jesteśmy w trzydzieści, top trzydzieści dwa mamy. I później jak to wygramy, to będziemy grali albo na Ruska, albo na Ukraińca. Będzie ciekawie, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, mamy albo Glocki, albo U S P-ki. Ja jednak wywalę tego Glocka. Yy, zagramy jednak uspy, słuchajcie, bo nie chcę, nie chcę przegrać, a nie chcę grać pod publikę. Tak się umówmy, ok? Taka będzie, taka będzie intencja tej serii, tak to nazwijmy. Dobra, słuchajcie, gramy następny mecz. Jak sobie sprawdziłem ten profil Steam tego gracza, ma trzy tysiące sześćset godzin i ma na koncie naprawdę sporo wygranych chyba turniejów. Nie doczytywałem się, więc słuchajcie, może być ciężko. Może być ciężko, ale nie poddamy się oczywiście bez walki. Na uspie jakiś najmocniejszy nie jestem, więc może być różnie z tego. Ja tam lepiej na kałachy pograł. Nic nie idzie trafić, podbiegnę bliżej. Masakra. Aha. Nie, nie miałem ammo. Nie mia- <laughs> Jemu jeden pocisk też został. Kurde, nie lubię takiego czegoś. Nie no, wiadomo, że to jest normalna gra, ale nie lubię tak. O, siadło. Dobra. Dostał. Jakim cudem dostał nie w głowę, skoro wystawała mu tylko głowa? Counter Strike po prostu. Nie mam pytań, no. Dobra, mamy główkę. Słuchajcie, no to jest jeszcze, to nie jest jeszcze przegrana gra, nie? Mogliśmy na te Glocki grać. Uwaga, głowa wejdzie za trzy, dwa. Dobra. Gram innym sposobem. <laughs> Ace.
Yeah. Yeah. Ja nie wiem, jakim cudem, on go prawie w ogóle nie widać, a on mnie widzi, no. <laughs> dwanaście trzy, no good half, no.
Push, push, push.
No i to jest wychylanie właśnie na tej zasadzie, nie? To już trzeba mieć skilla. Możecie mnie łapką w górę pocieszyć. No. Comeback, comeback. Kto wierzy w comeback, pisze jedynkę pod, w komentarzu. <laughs> trzynaście pięć. Jest szansa. Nie, nie, w ten sposób nie będziemy się strzelać. Nic, nic, okej, okej, okej. <laughs> No niestety, szesnaście pięć, ostatni mecz, G G. No jak widzicie, od razu nam tutaj zaliczył, zakończyło mecz, przegrana. Ukończyliśmy na miejscu siedemnaste trzydzieste drugie na stu dwudziestu jeden graczy, którzy brali w tym udział. Naprawdę jest to już gracz dosyć, który coś tam wygrywał. Sprawdźmy sobie jego profil, dwudziesty szósty level Esla. Tu nawet zajmował drugie miejsce pięć na pięć, trzecie miejsce dwa na dwa. No dobry zawodnik, dobry. Drabinka wygląda w ten sposób, więc tutaj byśmy musieli wygrać jeszcze jeden mecz. I już tu byśmy byli w ćwierćfinałach. Ten mecz jakbyśmy wygrali, następny i ćwierćfinały byłyby nasze. No niestety jednak się nie udało, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć takich odcinków więcej. Możemy zrobić z tego również streamy, tak jak już wspomniałem. Tak więc łapkujcie, musi być odzew duży. Mam nadzieję, że będzie, więc do następnego razu trzymajcie się i cześć.